Ostatnie tygodnie nie były dla mnie lekkie. Szarość dnia codziennego, problemy, niby nic specjalnego, jednak ciężar ich przygniatał mnie do dna coraz bardziej. Myśl za myślą nakręcały się na siebie niczym wielkie bele materiałów. I bezsenność. Senne wyrywki i nieprzespane noce męczyły bardziej niż maraton biegowy. Podczas jednej z takich nocy przeglądałam internet. Często to robię, by zająć głowę czymś innym niż zmartwienia, a czas leci wtedy bezlitośnie szybko. Czytając jakieś przypadkowe forum, natknęłam się na frazę Mystery Box from the Dark Web. Przyciągnęło to moją uwagę, gdyż od zawsze uwielbiałam zagadki. Jednak wgłębiając się coraz bardziej w temat, przeglądając opinie, a nawet filmiki ludzi, którzy dokonali zakupu tajemniczego pudełka z ciemnych rejonów internetu, coraz bardziej miałam wrażenie, że to zwykła ściema. Ot kolejny pomysł na zbicie kasy i lajków. Z drugiej strony było coś, co nie pozwoliło mi wyrzucić tego szybko z głowy. Często mam potrzebę doświadczenia czegoś na własnej skórze, aby przekonać się, czy to prawda, nawet jeśli wszystkie znaki na ziemi i niebie mówią, że jest inaczej. Pomyślałam, że to świetna okazja, żeby zrobić coś szalonego, niecodziennego, poczuć w końcu jakiś dreszczyk emocji. Krew ruszyła w żyłach nieco szybciej, kiedy zaczynałam skakać po cebulowych stronach. Nie byłam mistrzem w przemieszczaniu się po dark webie, nie mówiąc już o płatnościach w bitcoinach, ale jako że noc była młoda, po kilku frustracjach odnalazłam to, co chciałam. Pierwszy punkt odhaczony. Faktycznie da się kupić mystery boxa. Nie chciałam jednak przeznaczać na to zbyt wielkiej kwoty. Wciąż z tyłu głowy kłębiły się myśli mówiące, że to fake i próba wyłudzenia pieniędzy. Ale połknęłam haczyk, emocje wzięły górę. Raz się żyje, pomyślałam. Przez pierwszy tydzień z ekscytacją czekałam na jakiekolwiek wieści dotyczące przesyłki. W drugim tygodniu już bardziej niechętnie o tym myślałam. Gdy minął trzeci i zaczął się czwarty tydzień oczekiwań, zaczęłam pluć sobie w brodę i wewnętrznie karcić się za łatwowierność. Pewnej środy wracałam zmarnowana do domu późnym wieczorem. Kolejny nijaki dzień. Kiedy weszłam na swoje piętro w bloku, czujka zapaliła światło. Momentalnie serce stanęło mi w gardle. Moje mieszkanie znajdowało się na końcu korytarza, ale już od wejścia widziałam, że na wycieraczce znajduje się prostokątny pakunek.
Zaczęłam iść niepewnie w stronę swoich drzwi. Domyślałam się, co to jest, a w moim wnętrzu rozszalała się prawdziwa burza emocji. Po części byłam w szoku i trochę nawet zadowolona, że transakcja okazała się prawdziwa, jednak głównie przeważał strach. Paczkę zamówiłam do punktu odbioru. Nigdy nie podawałam swojego adresu. Odruchowo rozejrzałam się po całym korytarzu. Niepotrzebnie. Nigdzie nie było żadnego nadzwyczajnego śladu. Wzięłam przesyłkę na ręce i weszłam do mieszkania. Nie była ciężka, nie była też lekka jak piórko. Postawiłam ją na stole. Zwykły karton z szarą taśmą, dokładnie taki jak we wszystkich opisach i we wszystkich filmikach. Nie mogąc już dłużej wytrzymać napięcia, wzięłam nożyczki i rozcięłam taśmy. Strzępki gazet służyły jako wypełnienie. Wyjęłam je bez namysłu i odrzuciłam na bok. Moim oczom ukazał się bałagan różnych przedmiotów. Pierwsza przykuła mój wzrok porcelanowa laleczka. Figurka, jaką większość uważa za kicz i zbędny bibelot. Przedstawiała jasnowłosą dziewczynkę z koszykiem kwiatów. Odłożyłam ją bezpiecznie na bok. Trzęsącymi się z wrażeń rękoma wyjęłam następnie pudełeczko owinięte w skrawek wysłużonej koszulki. Z obrzydzeniem rozwinęłam materiał. Był wilgotny i śmierdział stęchlizną i czymś, co przypominało dym z papierosów. W pudełku natomiast znajdował się naszyjnik. Był naprawdę ładny, złoty, a zawieszkę stanowiła litera W. W pierwszej chwili pomyślałam, że moje imię też się zaczyna przecież na W. No cóż, przypadek. Lecz przy zapięciu dostrzegłam coś, co zmroziło mi krew. Był to kłębek ludzkich włosów. Brązowych, dosyć długich. Biżuteria więc z całą pewnością należała już do kogoś wcześniej. Pytanie brzmiało, czy została odebrana siłą, czy oddana dobrowolnie. Bez dalszego drążenia tematu położyłam to obok figurki i sięgnęłam w głąb podartych gazet. Moja dłoń od razu natknęła się na coś twardego. Był to dyktafon starego typu i był on wciąż włączony. Nagranie miało kilkadziesiąt minut. Przewinęłam je do samego początku, gdzie słychać było niski, zmodyfikowany głos, prawdopodobnie męski, mówiący,
Dla ciebie, kochanie.
a następnie masę trzasków i uderzenia. Moje tętno wzrosło gwałtownie. To było naprawdę przerażające. Wyłączyłam szybko urządzenie, czując lekkie zawroty głowy. Kontynuowałam jednak nadal eksplorację pudła.
Obok miejsca, gdzie spoczywał dyktafon, znajdował się strunowy woreczek z kilkunastoma białymi tabletkami. Nie miały żadnych cech charakterystycznych, po których mogłabym rozpoznać, co to za środek. Jedynie karteczka w środku z napisem na zawsze. Poczułam, jakbym miała w brzuchu kamień. Uspokajałam się wciąż chłodnym umysłem, że to na pewno tylko żarty. W końcu ktoś zarabia na tym, żeby wyglądało to autentycznie, mimo że wskazówki składały się w coś bardzo niepokojącego. Zajrzałam do wnętrza paczki. Nie zostało wiele. Wyciągnęłam resztę gazet. W środku zostały męskie bokserki o bardzo nieprzyjemnej woni. Szybko rzuciłam je na podłogę, chwytając je przez chusteczkę. W rogu paczki leżał naparstek oraz igła, pokryte czerwonawą substancją, a na samym dnie znajdował się dosyć pokaźny album ze zdjęciami. Mając już całkiem złe przeczucia, wyciągnęłam go powoli i zaczęłam przeglądać. Z każdą stroną moje oczy robiły się coraz większe. Na początku zdjęcia przedstawiały moje miasto, mój blok, ulice, korytarze o różnych porach dnia i nocy. Następnie na zdjęciach zaczęłam pojawiać się ja. W pracy, w autobusie, w kawiarni, drzwi mojego mieszkania. To, co zobaczyłam dalej, sprawiło, że cały świat stanął w miejscu, a wszystkie moje wnętrzności skręciły się wokół własnej osi. Były to zdjęcia mnie z przeszłości, z różnych okresów życia, a najgorsze było w tym to, że nigdy nie widziałam tych zdjęć. Nie mogły być więc wykonane przez nikogo, kogo znam. Przyjrzałam się jednemu ze zdjęć. Miałam wtedy osiem lat i koszyk kwiatów w ręce. Z odrętwienia wyrwał mnie nagły głośny dźwięk, taki jak wydają kuchenne minutniki. I faktycznie leżał taki osamotniony na dnie przesyłki, którego nie zauważyłam, będąc przerażona albumem. Wybił godzinę zero. Tego było już za wiele dla mnie. Każdy atom mojego ciała chciał uciec jak najdalej. I tak zrobiłam. Ścisnęłam mocno album w ręce i zabrałam tylko telefon i klucze i praktycznie wybiegłam z budynku, czując na karku lodowaty pot i wrażenie, że coś za mną podąża. Mój umysł był sparaliżowany strachem. Jednak świadoma część mnie udała się prędko na pobliski komisariat policji, gdzie opowiedziałam całą sytuację, pokazując książkę ze zdjęciami na poparcie moich słów.
Sprawa została przyjęta. Funkcjonariusze udali się po resztę dowodów, ale nie wykazały one nic konkretnego, oprócz tabletek. Okazały się one silnym środkiem przeciwpsychotycznym, którego można bardzo łatwo przedawkować. Wszystko utknęło w miejscu. Od tamtej środy już nic nie jest takie samo, a moje dni z całą pewnością nie są już nudne. Codziennie obracam się za ramię, gdyż ciągle ktoś za mną jest. Ktoś, kogo nie widzę. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Jeżeli mój kanał przypadł Wam do gustu, będzie mi bardzo miło, jeżeli docenicie moją pracę poprzez zostawienie lajka lub komentarza oraz zasubskrybowanie kanału, żeby ten mógł się rozwijać dalej. Zapraszam także na mojego Instagrama Baba Jaga Stories po więcej mojej twórczości, różne mroczne tajemnice oraz zapowiedzi filmów. Bywajcie!